Siema, z tej strony znowu ja, ten noob, który tak nawala w tą gierę. No i ogólnie dzisiaj mam dla was ten odcinek, co wam obiecałem w sumie z drugiego poziomu dywizji Skrzydlaty Grot, czyli te trzy czwórki medy rosyjskie, nie? Ogólnie właśnie pierwszy poziom nie nagrałem, bo się zagapiłem i wbiłem drugi od razu jakoś tak. No tak wyszło, dlatego tam już mówiłem w poprzednim jakimś tam odcinku którymś, że no w sumie to jest podobne to, co jest na drugim tierze, więc na poziomie drugim dywizji, więc no bo tam jest T3485, a tu jest T3485M. No to jest bardzo podobne, więc no niestety, no ale nagram drugą dywizję, tak. W sumie tak czy jakbym ją nagrał. No więc zagramy sobie tym dzisiaj, jeśli chodzi, jako iż to jest tak jakby pierwszy odcinek z tej dywizji, no to wspomnimy sobie o zaletach tych czołgów tej dywizji. Zaletami jest mobilność i celność. Ja bym jeszcze do zalet dodał szybkostrzelność, to też jest fajne. Jeśli chodzi o wady, no to mamy pancerz, chociaż to nie do końca jest prawda, ponieważ są one twardsze niż ich odpowiedniki, czyli pierwszy batalion czołgów. Wiecie, to też są czołgi średnie, a jednak te czołgi średnie są twardsze i naprawdę potrafią, zwłaszcza piąte poziomy, odbijać, tylko czasami trzeba się trochę skontować przednią płytę, ale ta przednia potrafi odbić, no. I jeszcze wadą tutaj piszę, że punkty wytrzymałości. Damage na strzał jest też lepszy niż u batalionu czołgów i Churchillów, więc jest dobry. No, a jeśli chodzi o doładowania bojowe, no to mamy Katiusze, które myślę, że są najlepszym doładowaniem w całym tym trybie. Chyba to, no tak myślę właśnie, ponieważ nie dość, że potrafią zawalić za bardzo dużo, to jeszcze podpalają prawie zawsze przeciwników. Na przykład grałem ostatnio, to zawaliłem Tygrysowi za 400 z Katiusza, Tygrysowi dwójce, za 400 dostał z tego i jeszcze został podpalony, przez co mu zeszło tam 800 ponad, nie? Więc to jest bardzo fajne. No i jeszcze mamy pociski podpalające. No to to wszystkim znane, bo są na innych dywizjach też. Strzelasz, przebijasz, podpalasz. Takie normalne. Więc myślę, że już sobie tutaj zagramy. Dobra. Jakoś by tutaj nam dali, nie wiem, fajną mapę. Na tym na Normandii bym sobie zagrał, szczerze. Kurde. Bo na Normandii jakoś rzadko mnie to losuje na tej przerobionej, wiecie. Tak naprawdę cały czas mnie losuje na tą mapę. Ta już mnie wkurza ta mapa, nie chcę mi się już na tym grać. Już tutaj jest nudne, kurde. Zdziwiła mi się ta mapa, no wiecie, cały czas mnie ją losuje. Jeszcze trochę gram na Ruinbergu tym przerobionym.
Time to show them what we're made of.
No to tam jeszcze mogę grać, bo to jest w miarę fajne.
Team, assault the target.
No ale jeszcze jest przecież trzecia mapa jest ten Normandia, ta przerobiona. Co nie, no i właśnie tam bym chciał se pograć. W ogóle widzieliście, że przed chwilą Arta strzeliła do tego gościa nawet jak był niewykryty?
Kurde, to jest to, co mówiłem. Come on, no, ta celność, panowie. No wiecie, zaletą jest ta celność, ale z tą celnością to trochę różnie bywa. No, tutaj nie ma jak. Nie, ale serio, różnie bywa. Raz naprawdę ładnie wchodzi, a raz to nie. No ale wiecie, to rosyjskie działo, to dlatego. W ogóle ja nie wiem, jak na rosyjskie działo mogli zrobić charakterystykę, że jest celne. Rosyjskie działa raczej powinny teoretycznie słynąć z właśnie niecelności. Chociaż ja i tak uważam, no my jako gracze wiemy, że rosyjskie działa czasami strzelą taki strzał, którego nie oddasz żadnego innego działa. Tak celny, no więc wiadomo. Ale teoretycznie w statystykach gry są jako niecelne. Weź przepuść, kolego. Ja tutaj zrobię side scrapa na Jagdtigera. No przepuść, przepuść. Kurde. Teraz to już zniknął. On zniknął, my go nie widzimy, on pewnie mnie widzi, bo to jest jakiś porąbaniec. Jak te wszystkie boty, one są normalnie na haksiorach. W ogóle zauważyłem też, że strasznie dużo osób w tym trybie awkuje. Po prostu wchodzą do bitwy i stoją cały czas w jednym miejscu, nic nie robią. Ja nie wiem. Weźcie, napiszcie w komentarzu, czy wiecie, o co chodzi, czy to jest jakieś spowodowane tym, że ten tryb wywala z gry może, czy coś. Nie wiem.
Commanders, don't lose track of the mission.
Mnie osobiście nie wywala, ale kurde, tutaj tak dużo osób awkuje, no zdecydowanie więcej niż w randomach normalnych. I się zastanawiam właśnie, czym to jest spowodowane. Bo naprawdę tego nie rozumiem. No wiesz, wchodzę sobie w co drugiej bitwie prawie, spotykam gościa, który stoi na awku.
The enemy's falling back. Don't let them escape.
To jest chore jak dla mnie właśnie, nie wiem. Po co wchodzą do bitwy?
Stop the enemy counterattack.
A, tu jaki ładny strzał wyhaczyłem, nie? O, tu będzie jeszcze ładniejszy. Bek, kurde. Nieskupione z 500 metrów prawie, dobra. Tutaj Artę gdzieś bym upolował. Czy ja jej nie wykryję? Bo Arta gdzieś tu powinna być. Ale ja jej nie zobaczę. No trudno, wjedziemy sobie na górkę, myślę. Tutaj o tako. I będziemy rąbać teraz tamtych buraków. O, pantera, pantera, pantera. Elo. Cyk.
Jestem pod niekorzystnym kątem dla mnie. Bo jak stoję tak na górce, to moja górna płyta jest kompletnie nieskantowana do przeciwników, więc mogą mnie łatwo przebijać. Matko! Chwilę mnie nie było. Już umieram. Dobra, nalot. Leć nalot, bo oni tu zabiją.
Rocket salvo, get ready. They're coming. Get ready to defend. Enemy on fire. Nice shot.
Dobra, tutaj ukradliśmy komuś fraga. Elegancko. Tutaj tego jakoś miałem przestrzał, ale już nie mam, dobra. Tam jeszcze dużo pojazdów. Widzę tutaj takie kropeczki na mapie. Powinno być. No tam dużo pojazdów powinno być. O, jadą, jadą. Dobra. Tutaj też coś jedzie. Ten podpalający bym strzelił pocisk, bo zaraz pewnie dednę. Chciałbym się go pozbyć chociaż. Sorry kolega, ja tak tutaj ci na chwilę zasłonię.
Incendiary loaded.
Nie, no nie trafiło, a było, przecież skupiłem do końca. I nie weszło, nie no. Dobra, czas coś odwalić. Bum, magazyn! O, w dupę.
End of the line, folks. Man a new vehicle on the double.
Jego kolega chyba się wkurzył za ten magazyn i mnie pomścił. Znaczy jego pomścił na mnie. Wyzywając się. Kill him! Jest, dobrze. Dobra.
The mission's unchanged. The battle goes on.
Kurde. Nie ma takiego bicia, panowie. Pa, w ruchu go trafię. A, trafiłem. Tylko że nie przebiłem. Ale trafiłem. Pewnie po prostu w skantowaną górną płytę i dlatego nie przebiłem. Ale trafiłem. Nie, no pa, wieżę odbił tutaj. A ty kurde skubańcu. Dobrze. Oj, dobijemy. O, zginął. Za szybko ginie, żeby go dobijać, panowie. Elegancko, man. Boom. Porobienet. Porobionet. Nie ma istotne.
We're not advancing until we capture this zone.
Jak tam życie sojuszników? W sumie nikt nie ma jakoś tak. Jeden ziomek ma dwa życia. Ale poza tym to aż dwóch ma cztery. No to w sumie dużo mamy żyć. Wiecie co? Chyba dobra drużyna w końcu mi się jakaś trafiła. A jak wynik? O matko, no taki niezły chyba. Nie mamy żadnego Isa w sumie. I dlatego, że nie ma Isa i Churchilla w sumie też widzę, ale Churchill to akurat... Churchilla się to nie tyczy. Bardziej mi chodzi o Isa, no bo Is strzela za te 390. I dlatego, że nie mamy zioma, co strzela po 390, to chyba są tak wyrównane damage.
Dobra, spotłem typów. Zaraz mnie arta może skończyć. O i dobiłem kolegę. Kto mu tak przyrąbał? Kurde, uciekł. To Susto mu tak rąbie. Przerąbiesz mu? Bo ja bym go zniszczył, ale musi się cofnąć. Katiuszujemy? A czemu by nie?
You hear those rockets? Those are our Katyushas.
Co? Co? No nie trafiłem w tą panterę, może mi powiedzcie.
Burn!
Kurde, Hamel, no to ja liczyłem na to, że Hamel też oberwie, ale... No kurde, głównie mi chodzi o tą panterę. No wracaj tu. Co? Jak to weszło? Ty, ja już taki wkurzony byłem, że ta pantera znowu podjeżdża do przodu i znowu będę musiał tyle czekać, żeby ją trafić. I po jak mu zawaliłem.
Great job. They're falling back.
Gościu, jaki tamten był strzał mistrzowski.
Incendiary ready.
Akurat musiał się obrócić, jak podpalający załadowałem, kurde. Ciotek z jeden.
The enemy's trying to break through.
Noż kurde.
Stop them.
Za pajac. Dobra, spadamy stąd, bo mi na plecy zaraz wyjadą. Ale celność. Ta celność, o ile przy przycelowaniu jest ok, to kurde w czasie jazdy nic nie idzie trafić. Dobra, pojedziemy chyba sobie w krzaki, tak myślę. No ja mam full hapa w ogóle. O, to tutaj już mogłem nie mieć, bo już mogłem oberwać, ale nie oberwałem. Normalnie bym pojechał tam taki zabudynek o tam o. Ale ja tutaj jestem med, ja dużo nie wytrzymam chyba. Więc se pojechałem tutaj, kurde. I te ruskie opuszczanie działa, no nie, no nie, no. Kurde, come on.
Let there be fire.
Hona tarana, typie. No i mi zarąbał.
The enemy is digging in.
Dobra, niech wam będzie. Wybaczam to, że mnie uratowałeś. Wyjazd mi z tymi nalotami. Ty, ale to było mądre. Dzięki temu, że tak długo stałem, patrzcie, nalot na nalocie się zrobił, przez co mniejszy obszar przejęli tym nalotem, przez co mam większy obszar do manewrowania. Ej, to takie mądre było. Nie? Co tam, że niechcący, ale kurde. To było mądre. Tego bym tutaj upolował. Elo. Następny, proszę. Elo. Tigerer? Zaraz się zajmiemy Tigererem. Ale najpierw tego kolega jeszcze strzelę. Pięknie. To będzie chciał wyjeżdżać? Będzie chciał, tylko jeszcze chyba nie teraz. Jak tam z moim Tigererem? O, kolega jedzie.
Incendiary loaded.
No i znowu te podpalające to jakoś gorzej latają. Skontujemy się, może mnie nie przebije. Patrzcie, mamy teraz okazję pancerz pokazać. Oj, teraz to mnie tak w kadłub strzelił od góry jakoś chyba. Tak mi się wydaje. No, patrzcie, o tutaj mnie tak se przebił. Za bardzo może się skontowałem trochę. No i zdedłem.
Commander, change vehicles ASAP.
Kurde, zabijcie Pantera, Pantera na was jedzie, panowie, zabić to gunwo.
Fulfill the mission.
No, ale ogólnie on mnie chyba teraz przebił tylko dlatego, że stał wyżej ode mnie. Bo on stał tutaj takiej górce i przez to miał łatwiejszy przestrzał na bok, ale mówię, że jak się ten skontuje pancerz, to on spokojnie te takie paździerzowe czołgi odbija, nie? On jest też lepszy niż w pierwszym poziomie tej dywizji, no to trzeba też uwzględnić, że pierwszy poziom aż tak nie odbija. No ale kurde, zawsze to coś odbijają, nie? Dobra, puszujemy go. O, tutaj zawsze najdłużej żyje tygrys. A patrzcie, teraz pantera. Jest tutaj do tego wraku, schowam się za wrakiem. Nawet nie udało mi się, za tym się chciałem schować. Co, już mamy to otwarte. Wiecie, ja wyjątkowo spróbuję tędy chyba.
Powerful enemy reinforcements on the way.
Nie, czekaj, bo jestem szybki.
Prepare for battle.
A jak jestem szybki, to użyjemy mojej taktyki, którą wam już pokazałem w jednym odcinku. Focus Commander Only. No, żeby tych dowódców. No to wiem, no kurde. Ja zawsze próbuję tych dowódców zdjąć. Ale kurde, nikt mi nie pomaga, bo walą te pantery jakieś paździerzowe. Dobra, od przodu to i tak mamy słabą wrzutę. Pojedziemy sobie dalej. Uuu, Tigerer go zabił. Tutaj patrzcie, bezpiecznie za żwirkiem se przejedziemy, o tak o. Widzisz, bezpiecznie. I teraz robimy to, co ja już wam kiedyś pokazałem. Tutaj by się podpalający przydał, ale widzę, że go jeszcze nie mam. Zatrzymujemy się. Strzał mogę oddać w sumie. O! A ciebie to zniszczę. Jak nie masz nic przeciwko. Dzisiaj przyjąłem pocisk na samochodzik. Jeden. Jeden pocisk na samochodzik poszedł, dzięki temu mam jeszcze życie. Tak to wykombinowałem sobie, dlatego nie rozwaliłem tego samochodziku. Czy ta pantera tu jest wcelowana? Nie jest, ale pewnie zaraz będzie.
Incendiary ready.
Enemy on fire.
Podpalimy se frajera. Dobrze. I teraz ja pojadę okrężną drogą, żeby sobie objechać. Ale widzieliście? I ja tędy pojechałem i kolega, widzę, też dzięki mnie się nauczył nowej taktyki. Bo on pewnie nie wiedział, że tędy można. Wiecie co?
Here come Katyushas.
My mamy szansę to wygrać, kurde.
Enemy on fire.
Zapal go, dobrze.
Great job.
Tam są arty, ale...
The mission's unchanged. The battle goes on.
Dobra, jadę na tygrysa, a nie na artę. Walić to, patrz. Ja tu mam szansę wygrać pierwszy raz od tylu dni grania w to. Walić was, jadę na tygrysa. O choroba. Arta mnie zabija w ruchu na stówę. O, tylko że się zawaliłem w budynek.
End of the line, folks. Man a new vehicle on the double.
Ale dobra, sklepałem go, o to chodziło. Troszkę go sklepałem, panowie. Easy macie, dawać ktoś go. Kurde, panowie. Ostatnio to ja wygrałem ten tryb tydzień temu. Na serio. Mamy szansę to wygrać, kurde. W końcu mi się ogarnięty team trafił. Ja nie wiem, w ten tryb gra tak dużo debilów jako graczy w sensie. Dobra, ja powinienem sobie dać radę. Jak nie stracę życia po drodze. Tu jest tygrys. Dobra, jedziemy na niego.
Watch the time.
Szlak! Nie wierzę. Wygrałem! O kurde! Ale jazda! Serio, kurde, ja tak...
You've given the enemy a serious beating. Order fulfilled.
Ostatnio wygrałem tydzień temu, nie? Jak ten tryb wszedł, to pierwszego dnia w niego nie grałem, ale drugiego dnia, jak ten tryb wszedł, grałem. Wygrałem, zagrałem tam kilka bitew i wygrałem wszystkie prawie. Tam chyba, nie wiem, 5 na 6 wygrałem. Co nie? Więc wiesz, normalnie pierwsze moje wrażenie było, że łatwo jest wygrać. Ale później, kurde, gram cały tydzień i nic nie mogę wygrać, nic kompletnie. Dojeżdżamy zawsze do tych tygrysów i wszystkie buraki zawalają w te, kurde, pantery, no. Ja właśnie robię takie kamikadze na te tygrysy, ale nikt go i tak nie dobija, nie? A teraz, pa, moje kamikadze i w ogóle. Wszystko wyszło. Team był przede wszystkim ogarnięty. Też nikt nie stał na awku, nikt nie kampił się też, nawet te deki puszowały. Ale chodzi o to, że kurde, rzeczywiście walili w tygrysa, nie te głupie pantery. O i tak powinno być, kurde. To było kozak. W końcu ktoś ogarnął temat.
Nie, no i genialnie, udało mi się nawet zwycięstwo pokazać. Wszyscy na YouTubie pokazują wygrane. Ja nie wiem, ja chyba tylko ja mam takiego pecha do tych wygranych. Oni grają z dobrymi graczami, no i ktoś musi grać ze słabymi, więc... No właśnie, no ja, tak, właśnie. No i kurde, ale teraz mi się udało. No ja wiem, trochę tutaj tak za dużo gadam, no ale kurde, to niesamowite, że wygrałem. No dobra, no to ja już nie będę tyle gadał. Dzięki za oglądanie, byliście właśnie świadkami zwycięstwa w końcu jakiegoś. Zostawcie łapkę w górę, możecie, będę wiedział, czy wam się podobały takie odcinki. No i tyle, no możecie też subika zostawić, jak chcecie, nie? Dobra, no to do usłyszenia, cześć.